Człowiek pogryzł psa.
Uwaga, pies. Znamy go jako najlepszego przyjaciela człowieka. Ale co my naprawdę o nim wiemy? Prawda jest taka, że wszystkie psy należą do tajnej organizacji, której zadaniem jest zapewnienie ludzkości bezpieczeństwa pod każdym względem. Oto ich zadziwiające historie. Tajne akta psiej agencji.
Człowiek pogryzł psa. Święty związek pomiędzy ludzkością a psim gatunkiem jest zagrożony.
Sprawa K9.
Ugryzł go dokładnie w...
Jak widzisz, ludzie dostali nagle uczulenie na psy. Nasi uczeni są bezradni. Ralph, twoja misja polega na wykryciu przyczyny, dlaczego ludzie nagle znienawidzili psy. Masz się spotkać ze swą partnerką Mitzi. Agent Kluska, nasz ekspert, już leci, aby przyłączyć się do ciebie. Los psiego gatunku spoczywa w twoich łapach. Powodzenia! Ta wiadomość spłucze się sama za 5 sekund.
Mówię ci to po raz ostatni, Ralph. Nie pij wody z toalety! Będę musiał posłać to zwierzę do szkoły.
Przecież ukończyłem już szkołę. Dostałem dyplom głośnego szczekania. Gdzie ja to podziałem? BINGO! Bingo!
Allô? Oui? Oui, c'est moi.
Paryż, Francja.
Oui. Oui. Qu'est-ce que c'est? Podróż do Ameryka? Zaraz?
Baza operacyjna agenta Kluski.
Ja mam zabrać piesek? Hotel Première Classe?
Oui, oui, hotel première classe, a pani piesek musi mieć własny apartment i dwie młode pudliczki w obrożach z brylantami, które będą dotrzymywać mu towarzystwa. A, trudna rada, życie szpiega to samotne życie.
Park Miejski, Smallton, USA.
Przepraszam na chwilę. Jak już powiedziałem, nasi agenci śledzili koty w całym mieście.
I można stwierdzić, że trzymają się one blisko fabryki chrupek.
Dobry piesek. No masz. Masz, no. Dobry piesek. <laughs> Dobry.
Brzydka dziewczynka, niedobra dziewczynka.
Eureka! Stwierdzam, że dodają różnych dziwnych chemikaliów do chrupek.
Tak i co?
Rien! Stwierdzam, że dodają różnych dziwnych chemikaliów do chrupek.
Tak i co?
Lesza, lesza! Koty amerykańskie! Macie natychmiast zbadać ten trop!
Jeden z was, dzielni chłopcy, będzie musiał stawić czoło morderczemu, najtrudniejszemu zadaniu, jakie przed nim kiedykolwiek stanęło.
Tajne laboratorium Angusa.
Musi działać w przebraniu kota. Aha, nawet boję się o tym myśleć. Wobec tego losujemy. No, kto na ochotnika? O, mój drogi, jesteś najdzielniejszym psem.
Naprawdę? O, naprawdę. Jestem mistrzem kamuflażu!
Co za dureń. Jeśli masz zmylić lesza, musisz zachowywać się jak lesza. Premier, doskonała obojętność. Koty nigdy nie okazują uczuć. Zaczynaj. No, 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 no. Żaden normalny kot nie zwróci uwagi na jakiegoś tam człowieka. No dalej. Temat drugi. Higiena. Co? To kula z włosów! Ogromna kula z włosów! Nareszcie załapał bardzo zdolny pies, bardzo! A teraz test końcowy. O, no, no! Żaden kot tak nie zrobi, jamais! Kot nie daruje ani jednemu ziarnku czystego kociego piasku! Wystarczy, jesteś gotów.
Fabryka chrupek. Smallton, USA.
No dobra, znacie zasady. Trochę K9 do cukru i trochę K9 do soli.
Obserwowałem cię.
Naprawdę?
Tak. Jesteśmy tu po to, żeby zaprawiać chrupki, nie po to, żeby je jeść!
<laughs> Ty liżący futro myszożerny kocie! Frank, zanieś to szybko Angusowi. Cały czas szukam źródła. Odezwę się, jak je znajdę.
O, widzieliście ważniaka, nie powie nawet dzień dobry, chociaż znam go od dziecka. Ciągle tylko pośpiech, robota, szpiegowanie. Nigdy się nie przywita, nigdy nie pożegna, nie spyta, jak się pan ma, panie Frank. Coś źle pan dzisiaj wygląda. Nie.
Bioflawenoidy, trójglicerydy i tłuste estry. Gorszej mieszanki nienawiści do psów jeszcze nie wąchałem. To jest to!
Pilna wiadomość na kanale czwartym. To Ralph.
Znalazłem K9! Tu jest go pełno! Jestem... Ach!
Ach? Gdzie jest to ach?
O, katastrof! Powinienem był wiedzieć, że ty za tym stoisz.
No i co, panie psie, znowu się spotykamy, ale jak sądzę, po raz ostatni.
Ciekawe, skąd wytrzasnąłeś tę zapchloną łasicę?
To nie żadna łasica, to szczur.
Ja mówiłem do szczura.
Goryl, zabrać go!
Znacie już położenie Ralfa?
Qu'est-ce que c'est?
Koci piasek, ale każdy kot mógł to przywlec. Momencik.
Czysty, nieużywany. Stara, nieczynna fabryka piasku dla kotów.
Nieczynna fabryka piasku dla kotów.
A więc, katastrofie, spodziewasz się pewnie, że będę mówił.
Nie, panie psie. Spodziewam się, że będziesz skomlał. O, jak ja was nienawidzę, ponieważ wy, psy, zabraliście mi to, co było dla mnie najcenniejsze. Mój ogon! Mój wspaniały ogon! A teraz zapłacisz mi za to z nawiązką. Stać, głupcy, uważajcie! Osłaniaj naszą ucieczkę.
Żegnam!
Stąd już nie ma ucieczki. Tutaj nastąpi twój koniec i nikt ci nie przyjdzie z pomocą.
Mylisz się, panie psie. Nie licz na to. Nie dotrzymam ci towarzystwa. Ale na pewno jeszcze się spotkamy. <laughs>
Niestety, wymknął się nam.
Trudno, ale przynajmniej zniszczymy zapasy K9. A teraz będziemy szukać zabarwionych chrupek. Dzielne psy będą rzucać się na niebezpieczne chrupki, wyrywając je ludziom, a nawet zjadając je, jeśli zajdzie konieczność. O, jakież to ofiary musimy ponosić.
Skobel! Znowu coś zeżarłeś!
Loteria pocztowa albo tajne akta skażonej korespondencji.
Pocztowa loteria pieniężna. Wygrałeś 10 milionów? Wygrałeś 10 milionów? Wygrałeś 10 milionów? Wygrałeś? Zdaje się, że widzę tu pewien wzorzec. Albo wygraliśmy taką masę pieniędzy, albo dzieje się tu coś dziwnego. Chyba listonosz nie jest aż takim brudasem. No nie.
Dobra robota, Ralph. Twoje odkrycie ślimaczej mazi potwierdza nasze najgorsze obawy. Tym razem odrażający złoczyńcy przeniknęli do agencji rządowej. Tyle, że jak na razie nie wiadomo do której. Twoja misja, agencie Ralph, to znaleźć kosmiczne ślimaki i położyć kres ich przestępczej działalności. Ralph, liczymy, że podniesiesz nogę sprawiedliwości pod drzewem występku.
Najpierw sprawdzę listonosza. Ha, peryskop w górę. Mam cię! To nie jest listonosz, ale jak mu się dokładniej przyjrzeć? B-I-N-G-O! Bingo!
Centralny Urząd Pocztowy w Smallton.
Mici, spotkajmy się w laboratorium. Kod zielony, jasno-zielony.
Dobry piesek, Skobel, dobry piesek. Ojej, wybacz, stary.
Coś mi na to wygląda, że nasz nowy miłośnik psów nie bardzo wie, jak się z nami obchodzić.
O, no cóż, panno Mici, wypadki chodzą po ludziach, a nawet po psach.
Hej, Angus! Czy mogę użyć tego, żeby się dostać do urzędu pocztowego?
Szczerze wątpię, drogi chłopcze. To jest mój ekspres do kawy, ale nic się nie martw. Mamy do tego celu specjalnego agenta.
Dobra robota, Frank.
Tak, tak, bardzo mi miło. Uwielbiam być zwinięty w pudełku.
Zablokuj drzwi.
Czym? A, tak, jasne.
O, muszą być tego miliony. Co to właściwie jest, Ralph? Śluz ze ślimaków? Ślina ślimaków? Czy może...
Szykują się, żeby dostarczyć więcej tych przesyłek. Ale dlaczego?
No dobra, kto chce jeszcze raz poznać nasz plan?
My chcemy, my chcemy, narysuj nam!
Uwaga! To wstrętna ziemia. A to jej wstrętni mieszkańcy.
Zdolny artysta mógłby nawet rysować w telewizji.
Dziękuję wam. Pogrzebiemy mieszkańców Ziemi w śmieciach z loterii pocztowej. Potem my, śliczne kosmiczne ślimaki, będziemy żyć na tych śmieciach długo, bardzo długo, a może jeszcze dłużej. <laughs>
Teraz wszystko jasne.
To szpiedzy! Brać ich!
Uważaj, Mici! On ma specjalny pocztowy odstraszacz na psy!
No i co teraz robimy, Ralph?
Chcesz mieć tę piłkę? No to skocz i przynieś ją. Pamiętaj, młody zjadaczu trawy, młody umysł bardzo łatwo zmylić, żeby myślał, że coś jest, czego naprawdę nie ma.
Hej, wy dwaj! Możecie mieć duże kłopoty, jeśli nie będziecie mieć tego, co tu trzymam.
O czym ty mówisz?
Właśnie, Ralph, o czym ty mówisz?
Nie wiesz, Mici? To jest to, czego potrzebują kosmiczne ślimaki.
A, o to chodzi. Bez tego nie podbiją naszej planety. Rzuć mi to!
O czym oni mówią?
Tego nie wiem, ale według nich to potrzebne.
Oj, potrzebne!
Bardzo potrzebne.
O, jak bardzo potrzebne!
To jest nam bardzo potrzebne do inwazji!
W porządku. Łapcie!
Naprzód za mną!
Nie, za mną!
Brawo, Ralph! Miałam dobry pomysł.
To chyba był mój pomysł. Choć mam jeszcze jeden.
Zwycięzca pocztowej loterii otrzyma dzisiaj nagrodę.
A ja nie rozumiem. W takich loteriach nie powinno być zwycięzców.
Nie dajcie się zwieść! W rzeczywistości to jest Ted McManus 5000. Robot, który najlepiej działa na wysokich oktanach.
Ha, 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 ha! Jeden z was, szczęściarze, jest zdobywcą 10 milionów dolarów! A ci sympatyczni listonosze doręczą zwycięzcy pieniądze! Zwycięzcą jest Gruby McKraken! Ha, ha, ha!
Ej, co się dzieje z tą maszyną? Uspokój się!
Niech uścisnę twoją dłoń! Niech uścisnę twoją dłoń! <laughs> Uścisnąć dłoń, uścisnąć dłoń, łatwo ci mówić, panie wysokooktanowy, Tedzie McManus, figuro od wielkich uroczystości. Gdzie ta instrukcja?
Ojej, nie, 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 nie to, stój, stój, zatrzymaj się, wcale nie o to chodziło! Stój, ratunku!
Ha, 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 ha! Jak żyję, nie widziałem nikogo tak podnieconego! Proszę o pieniądze, panowie listonosze! Wasza loteria obiecała wypłacić zwycięzcy 10 milionów dolarów!
Masz, to są te pieniądze. Loteria pocztowa to głupi pomysł.
Tak, 10 milionów to budżet całej inwazji. Co teraz zrobimy?
To wasza wina, wy bezmyślne worki cuchnących śmieci!
Pokonaliśmy kosmiczne ślimaki i mamy niezły zysk. O!
W porządku. 10 milionów powinno pokryć koszty mojego kręgarza. O, mój kręgosłup!
Naczelne dowództwo kosmicznych ślimaków.
Budżet inwazji w wysokości 10 milionów dolarów przepadł. Kosmiczne ślimaki zachowują ziemskie etaty. Musimy zgromadzić fundusze na nową inwazję.
Stacja Polarna Husky, biegun północny.
O! Muszę przekazać wiadomość dla psa Zero. Natychmiast! Podejrzani wszyscy listonosze! Powtarzam, podejrzani wszyscy listonosze!
Rex, zostaw listonosza!
Spike, złaź w tej chwili z listonosza!
Edgar, do nogi, słyszysz? Do nogi!
Max, daj mu spokój!
No cóż, pies to pies. Musi czasami ugryźć.
Film instruktażowy numer 148. Co robić, kiedy przychodzi nieznajomy? Czy wszyscy pracownicy psiej agencji pojęli? Zobaczymy to jeszcze raz na zwolnionych obrotach.
Melvin Flag. Dobre konto w banku. Plus. Karmi psy pod stołem. Duży plus. Niebezpieczny tylko dla siebie, a więc nieszkodliwy.
Dlaczego wszystkie psy tak uwielbiają skakać na ludzi?
Sądzę, że w ten sposób starają się ich poznać.
A teraz kontynuuj swoją misję i nie zaśnij na dywanie.